Cześć, witajcie, jestem Arkunder, a w dzisiejszym odcinku dobijemy sobie 120 poziom oraz pobijemy kilka elit drugich. A więc, jeżeli nie padnę po raz piąty z kolei, za chwilę dobijemy sobie 120 poziom. Powiem wam, że do 119 było pięknie, nawet do 119,5, a później nagle, nie wiem, jak z dupy, pojawili się gracze, których to w ogóle nigdy nie widziałem, odkąd tu ekspię. I nagle zaczęli, wiesz, tępić, dedać. Już po prostu nie wytrzymałem, zaparkowałem paladyna na Magradicie i wydydałem tego noba, co mnie dwa razy dednął, a jeszcze raz na awku. Normalnie się logłem na inną postać, wróciłem, patrzę, jestem w Tuzmer, nie? I jeszcze PH straciłem dodatkowo. Więc no po prostu szlag mnie trafił. Ale w końcu udało mi się ten 120 dobić. Uwaga, czy mi się uda, czy może jeszcze padnę? Jakbym teraz padł, to by komputer rozwalił chyba. No ale dobra. O, i 120 poziom, moi drodzy, wbity. Tu sobie jeszcze te dwie grupki ubiję. No i lecimy za chwilę robić nowe umeczki oraz nowe umki oraz po tam postrzały takie, wiecie, takie drobne. O, po nowy łuczek nareszcie, bo ten to jest po prostu pożal się Boże. Więc tak, bierzemy sobie a jakże zacne. O, i nareszcie będzie talizman działał. Dobra. Wszystko mam. I teraz dokupimy sobie potionów. Tak myślę, że z tyle na razie wystarczy. Do Ithan lecimy, zakładamy naszego majstersztyka. I no i co, no i lecimy po łumki, no i przy okazji sobie jeszcze dwójki ściaskamy za chwilę. Co tu jeszcze? O dobra, no i bierzemy w takim razie itemki. Wiem, kasy za dużo nie mam, ale na razie się wybijam z kasą, można powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie coraz to lepiej. Gdzie jest ten łuczek? Kurde, aha, tu dobra. Zakładamy. Pyk, nareszcie. Czekajcie, zobaczymy nasz atak. 1000, 1100. No proszę, to o 300 nam wzrosło. To była po prostu tragedia wcześniej. Co tu jeszcze możemy sobie wziąć? A w sumie sobie PC format chyba założę. Dobra. Co tu jeszcze możemy sobie założyć, moi drodzy? Tak to chyba nic tu nie mam. Dla siebie już takiego, co bym mógł sobie założyć, moi drodzy, ale to chyba nic takiego. Dobra.
Takie są jeszcze zwoje i niezwoje. My teraz lecimy sobie zrobić umki. Nie ma po prostu bata. Nareszcie udało mi się wbić ten durny level, bo już się po prostu no już prawie komputer rozwaliłem, nie będę ukrywał. Od tych zgonów. Na szczęście powstrzymałem się jeszcze. Burek może mi coś tam bije tam dziewczynki, no i może ten, i może, Boże, dziewczynki, ja pierniczę, co ja mówię, bije dziewczynki, bije sobie ten, bije sobie burka, już mam stówę bić. No i na razie jak jedno herko to tak jedno hero, to jeszcze tarcza z burka, czyli te najbardziej mało warte. No może zbroja dla woja jest w ogóle jeszcze bardziej dupiata, ale tak, to, no i to ten sam kit, ten samo gówno. Z obydwu zestawów, jak już płacę 500k, to zapłacę za obydwa zestawy. I teraz, moi drodzy, rozdamy sobie w takim razie umki. Więc poprosiłem tutaj gracza, już wam mówię, Shenerem. Bardzo ją pozdrawiam, dziękuję jej. Zobaczymy, jak te umki nam w ogóle tutaj wyjdą. Więc tak, z drogi światłości, koncentracja many oczywiście na maksa. I co dalej? Wzmocnienie many 8, wzmocnienie many 8, dobra. 7, 8. Poprawa kondycji na 5. Ciekawie się zapowiada. Leczenie ran aż 7. Spoko. Przewracanie many na 6. I z tych umek to chyba na tyle. Z tego mi tutaj wygląda. Tak, to drogę światłości żeśmy już sobie załatwili. Nie ma w ogóle leczenia turowego, moi drodzy, bo to jest nasz i pod tego, jak założę ten, to mam 1000, tak czy siak, więc nie jest źle, dobra. Tu mam takie, widzicie, no EQ, no takie w sobie, będę je starał się z czasem ulepszać. Zobaczymy, jak to ulepszanie mi wyjdzie. Dobra, najpierw do tornegów najpierw polecimy. Do tornegów, dobra. I może się jeszcze na Miłka przejdę w filmiku, ale chyba już mi się nie będzie chciało, nie będę was tym Miłkiem zanudzał. Podejrzewam, że no nie będę was tym Miłkiem zanudzał. Sobie tylko ten, sobie tylko to bijemy sobie, tylko sobie dwójki jeszcze inne ubijemy. Na spec dystansowej na full oczywiście, czekajcie, o i teraz sobie ubijemy tego bureczka, o którym wam mówiłem już wcześniej. Jeżeli ktoś tam się nie wpieprzył, ale raczej mało kto się odważa. Poczekamy sobie chwilę. Pozdrawiam Hyperiona, czyli mojego kolegę z Burka. Jego prawdziwy nick to Herbatnik. O, i jest Burek idealnie. A Turka go też ubijał, ale nie chce mi się teraz ryzykować na filmie, bo jeszcze padnę i będzie hała. Bo siara, nie hała. Hańba będzie jak padnę, więc wolę tutaj nie ryzykować. Tak go błyskawicznie trochę spowolnimy. Auto, dobra.
Mam już bić burka ile? Kurde, sorki. Kurde, no, że mi się popieprzyły te klawisze. Nieważne, 104 bicia, no nie jest ile, dobra. Żeby nie czekać na przelogowanie, to sobie ubijemy E2 na przyszłej już Unii. Czyli pajączka. <laughs> Brakuje mi 5% do levela, żeby pająka nie bić, ale sobie jeszcze tutaj zostawiłem. Koplanka może jest na nerdusku. O dziwo z wyczerpem bije, o dziwo z wyczerpem, widzicie. Kupiłem za jedną esełkę. Dobra. I wracamy na tropiciela. Dobra, i rozdajemy umki. Dobra, więc tak. Mamy już speca trafienie krytyczne na 4. Naturalny unik na 9. Spoko, zobaczymy, jak to wyjdzie, najwyżej się pozmienia, nie? No to tam umki można ciągle zmieniać, cały czas, to nie ma tutaj problemu. Wrodzona szybkość na 8, no spoko. Trochę mało, no ale dobra. Wygodne stroje na 6. Szybka strzała na 5. Podwójny strzał na 6. No i to jest koniec tego. No i teraz lecimy na magię zimna. Sorry, ja jestem tak leniwy, że nawet mi się nie chce iść z buta z Tornek do tego, do teleportu, tylko sobie tepam się do miasta bliższego. Ale akurat husar się opłaca, bo tutaj mam jeszcze Kairi. Mogę sobie zrobić umki. Zimno oczywiście. Zamro oczywiście i lodowy pocisk oczywiście. O, i jest wszystko. Zobaczymy, co z tego będzie. Moi drodzy, z tych umek. 1000 tutaj mamy ABS-y takie sobie. Krytyk nam wzrósł. Unik nam... Nie, w ogóle tak samo chyba w sumie. Ale jak to założę, to będzie więcej pewnie. No 30. Dobra. Skoczymy sobie po teleport do Andarów. I w sumie może przejść się teraz na burka, czy nie teraz? Tak właśnie rozmyślam. Jej, gdzie ja idę? No kurde bele. Dobra, bierzemy zwój do Andaru. Dobra, 190, 130k. 130k, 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 dobra, na razie wystarczy. Sobie tutaj je dam te zwoje. No kurde, tak się nie da edytować zwojów, no ja nie wierzę. Ja dzisiaj mam samego pecha i tylko tyle mogę o sobie powiedzieć. Boga żadnego nie wziąłem, dobra, trudno. I tak za chwilę pewnie polecę do miasta. Pójdziemy sobie na łowcę, zobaczymy, jak tam łowca wygląda. Włączymy sobie, moi drodzy, efekty. Dobra, są efekty. Zobaczymy teraz z efektami, jak będzie wszystko wyglądało. No i co? No i co, teraz stoimy na dwójkach, no i trzeba tego parka wreszcie zacząć expić. Mam w ogóle klucz, mam klucz. Przynajmniej mam teraz talizman, nie będę się respił 20 minut, tylko jakieś 10, a no dobra, nie no 8, tak, więc już teraz prawilnie. Dobra, idziemy, zobaczymy tego burka. Przejdziemy się najpierw na burka. Burka, ma łowców. Bo magii mi się nie chce, nie wiem, gdzie jest najbliżej na magii, chyba jest najbliżej w sumie. Dobra, na magię chodźmy na razie. Zobaczymy, jak ta magia wygląda w ogóle. Bo ja już nie grałem na tym serwerze dość dawno, więc się nie orientuję teraz, ile tych, kto na czym stoi, na jakim burku. Bo jest, ja pitole, no co ja gadam, jaki burek, mówi Miłek. Na jakim miłku kto stoi. Ale teraz może tak inny temat zmieńmy. We wtorek udaję się do Katowic z kolegą, przyjacielem na tą dzień otwarty Garmory. Ciekawe, co tam ciekawego, ciekawe, co tam ciekawego dostaniemy. No to właśnie jest logika mojej logiki. Dobra, nieważne. Wbiję te dropki, zobaczymy, jak długo wytrzymam na miłkach, czy się nie wkurzę, nie wbiję wyższego po prostu. Bo jeżeli nie będzie dało się postać, to ja nie będę bulił za EQ, żeby stać. Ja sobie wolę trochę tańsze EQ zakupić i sobie postać. Na przykład sobie wbiję, nie wiem, na królową, na teściową, to już potem takie niewielkie wbijanie do przodu, więc można wbić i postać. Nie widzę problemu. No ale jeszcze wolę sobie, jeszcze dam sobie szansę na miłkach. Bo to tam no, teściowa, królowa, Zaga oczywiście są na jednym jakby ogniu, bo to w końcu 100, no 136, czyli mamy wszystkie dwójki. Zagaj to gówno, więc tam każdemu dwójkę ubije na 136. Tylko może maga na auto nie ubije, bo resztę to na łowca naiwniaków, Mroczny Kacpi. Jakiś gówno tu stoi, mi się wydaje. Znaczy nie kojarzę tych ników jakoś z kozaczenia. Więc zaraz sobie spróbujemy. Strzał też nie mam za dużo. Nie zaopatrzyłem się w strzały, jestem głupi. No ale dobra. Zaraz przetestuję mojego zacnego tropiciela, który jest pewnie padnie na pierwszym lepszym graczu. Muszę sobie zrobić umki pod ogień raczej na łowcę, bo łowca jest dość silny w tym gry, no i mogę z tego gry po prostu nie przeżyć. Więc no, o jest coś. No to bijemy, ładujemy w niego.
Teraz pewnie padnę, to się będziecie ze mnie śmiali. No proszę, CK, przebicie, unik. To jest właśnie piękny ten, piękność łowcy i tancerza oszczy, nie? Bijesz w niego, a ten ci walisz mu CK, CBK, przebicie, kurde. Gry, nie wiem co tam jeszcze, klątwa, a ten ci unik walnie, nie? I to właśnie jest najbardziej irytująca sprawa. No już mi gry wcisnął. Dobra, przywaliłem mu przynajmniej. Dość bogato w sumie, dość owocnie mu przywaliłem. 15% ze zwykłego strzału. To nie jest tak źle. Zobaczymy, czy mi ten łuk poratuje coś. Dobra, no on mi za dużo nie bije na szczęście. O, ładnie, ładnie, ładnie na razie wchodzi. Na leka sobie zaoszczędzimy 200 many. Na razie bije jakiegoś ziomka. Na razie pisze się przez osobno, żeby ktoś tutaj mi... Kurde, no nie wytrzymam tych uników. Nienawidzę uników, jak ktoś mi unik robi, nie? 72. Pewnie padnę, no moi drodzy, przecież to jest... Ja jestem po prostu gównem, no przecież to jest oczywiste, że ja muszę paść, tak? No i jeszcze, przecież to jest niemożliwe. Ten unik powinien trochę zmniejszyć, chociaż odrobinę, no przecież to jest psychiczne, że co drugi strzał z rzędu, no i unik, a teraz jeszcze przebicie mi weszło. Na razie wylazł mi jeden zwykły, cienki hit. I to jest wszystko co... O, teraz miałem fuksa. Teraz dziękuję ci, ten... Teraz nie... O, pięknie, CK weszło. O, chyba będzie trochę lipnie mi się wydaje. Zwykły walnijmy. Pięknie, szybka strzała, teraz podwójnym gasimy. O, i chyba to wygramy, moi drodzy. Wylekamy się jeszcze. Dla pewności. To właśnie o to mi chodziło, takie bomby, o takie coś. Właśnie o to mi chodziło. Dobra, wyleknijmy się, żeby... A, bo on też się gdzieś wylekał. To trochę lipa. Zobaczymy. O, jej, już się bałem, że teraz ten... O, CK przebicie. Pięknie wchodzi ten hit. Dobra, lightowo wygram jednak, no kurde, no właśnie to jest to, podwójne i dwa uniki jeszcze na CK, aby już był w grobie. Tak. O. Ups, mam przynajmniej drugi ruch. Dobra, pięknie. Wziął mi chyba 15% to było, o ile się nie mylę. Sobie to ubijemy. Tak, dla jaj. 6K.
Co byśmy mogli sobie jeszcze zrobić? No ja sobie tutaj siądę na tronie i myślę, że ten filmik zakończę, albo zrobię pauzę i na Miłka odpalę nagrywanie, więc ja robię z strzała. Moi drodzy, wybaczcie mi, że tak, no zapomniałem na Miłka, znaczy ubiłem Miłka, ale zapomniałem go nagrać, sorry. Dlatego nagram wam jeszcze raz tego kochanego pana Burka. Ubijemy sobie jeszcze dwójki na Nuthei, żeby po prostu jakoś to ten filmik uciekawić, a nie tylko wbić tego level, rozdać umki i przejść się na Miłka. Więc sobie ubiłem tego pajączka jeszcze raz. Gdybym mógł całą kasę na Hutenę sobie przesłać, to ją przesłał oczywiście. Wszystkie legi bym sobie jak najbardziej chciał przesłać. No ale niestety jest to niemożliwe. A szkoda. Dobra, no to bijemy. No, oczywiście jak zawsze nic. Bijemy sobie jeszcze na Wiksunie Goplanem. Widzicie, ma wyczerpa, więc nie jest... Nie, no patrzcie, ile Goplanka pocisła, ostro. Pozdrawiam gracza Zabrze, czyli Kosmik, z którym będę we wtorek razem jechał na dzień otwarty. Xavierus, o kurde. Dobra, Xavierus, ubijemy sobie całe SK. Już tu jest, jak już weszłem, to ubiję całe SK. Już mi się zachciało lognąć na tego tropiciela. Jak patrzę na te kujty, kasę, to wszystko chciałem sobie na Hutenę przesłać, nie? Jakoś tak nie mam ochoty w ogóle tu wchodzić, no ale już jak mi się nudzi, to sobie wejdę i strzaskam te dwójki. Może akurat jeszcze jakaś jedna lega poleci. Więc no fajnie by było, no ale dobra. No i jeszcze łowca. Tych her to ja tu już nie zbieram teraz, bo ich mam masę. No tu mam jakieś dla palka itemki, więc dość sporo jest ogólnie tego, dość sporo. A zostawię to, dobra. No i jeszcze sobie logniemy na Akerina, zobaczymy, czy może on, nie wiem czy on, bo tam gąs raczej zajęty stoi. No bardziej taki zajęty jest ten gąs. Czekajcie, może gdzieś się przyjdziemy. A, wiem co moi drodzy zrobimy, wiem. Przyjdziemy się na worka, czyli Worundielka. A ten gąs się będę stał, to po co tam widzicie, ciągle coś stoi. Pójdę sobie na Worundielka, na nim postoję trochę. A tu się muszę pochwalić wam. Wiem, że to tylko priwek, no ale tak czy siak jest to dość sporo osiągnięcie. Naprawdę zaszalałem, moi drodzy, z tym czymś, co ja zrobiłem tutaj. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Czekajcie, coś tu sobie zniszczymy, na przykład to sobie zniszczymy. I styknie. Moi drodzy, zobaczcie sobie tak. Pokażę wam, moi drodzy, jak lotłem jednego dnia w ciągu 14 minut dwie legendy. No więc tak.
To macie czapkę z Gonsa, 24 stycznia 2015 przez Akerin i 24 stycznia przez Akerin. O 20:18 lotłem czapę razem ze strażakiem Marcinem oraz o 20:32 lotłem właśnie ten oto, czyli dwa bicia później dokładnie. Bo w pierwszym biciu było Uni, znaczy w pierwszym było to czapka, potem było Uni czapka, a potem było Lege, torba znowu. No i wszystkie obydwie legi złapałem, więc całkiem spoko. Po co to bije, kurde. No i no ogólnie całkiem nieźle mi się wydaje, no bo jednak dwie legi w 14 minut, nawet na prywku się zdziwiłem, że tak magicznie. O, patrzcie. Kurde, ale co tak mi szybko mapkę zrenderowało? Przecież nigdy tak daleko nie renderuję mapki, że na drugi koniec mi od razu. No nieźle. No zdziwiłem się, szczerze mówiąc. No, założyłem tą czapkę, bo zawsze może się przydać, a po co mi takie gówno, jak to warte jest 100 baniek na tym świecie, znaczy w ogóle na piwkach, więc to się zakłada raczej, jak się nie ma tego jeszcze w eku. No i gdzie jest ten pan ziomuś? Chyba to jest on. Dobra, no to ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. To narka.